Dlaczego wychodząc z toksycznej relacji wygrywasz swoje życie? Koniecznie zostań do końca. Ucieczka z Matrixa toksycznej miłości. Jak wyrwanie się z chorych więzi zmienia cię w bohatera własnego życia? Wyobraź sobie, że nosisz niewidzialne kajdany. Z każdym dniem są cięższe, ale tak przywykłeś do ich brzęku, że już go nie słyszysz. Aż do pewnego dnia. Bach! Trzask! Zdecydowanym ruchem radykalnie zamykasz za sobą drzwi tej relacji. Nagle odkrywasz, że świat ma kolory, o których zapomniałaś, zapomniałeś. Oto, dlaczego ta ucieczka to twój osobisty reset wszechświata. Mitologia twojego mózgu, czyli kiedy kortyzol zamienia się w endorfiny. Toksyczny związek to jak bycie na permanentnym kacu emocjonalnym. Twój mózg w trybie survivalowym produkuje kortyzol, hormon stresu, w ilościach porównywalnych z żołnierzami w strefie wojny. Ale gdy przerywasz tę toksyczną karuzelę, dzieje się magia. Po trzech miesiącach wolności hipokamp, czyli twoje centrum pamięci, zaczyna się regenerować, a neurony tworzą nowe ścieżki. Jakbyś dostała drugą młodość w preorderze. Operacja Wolność. Odzyskujesz skradzioną tożsamość. Pamiętasz dawną wersję siebie sprzed związku? Ta, która śmiała się głośno, miała pasję i nie bała się mówić nie? Toksyczny partner, partnerka zamroził ją jak disneyowską księżniczkę. Ale dobra wiadomość jest taka, twoja prawdziwa jaźń nie umarła, tylko czekała w ukryciu. Teraz masz szansę zostać archeologiem własnej duszy. Wykopaliska mogą być bolesne, ale co znajdziesz? Skarby, marzenia, ambicje czy prawdziwe ja. Efekt domina, czyli jak twoja decyzja zmienia bieg historii. Gdy wychodzisz z toksycznej relacji, uruchamiasz łańcuch zdarzeń godny filmowego scenariusza. Dzień pierwszy, budzisz się i nikt cię nie obraża. Tydzień trzeci. Odkrywasz, że nuda to kod dla spokoju, którego nie znałaś, nie znałeś. Miesiąc szósty. Osiągasz sukces za sukcesem. Rok pierwszy. Ktoś mówi ci komplement i uwaga, wierzysz mu. A teraz biologiczny cheat code. Dlaczego twój przyszły wnuk ci podziękuje? Nauka udowadnia. Trauma z toksycznych związków może zmieniać ekspresję genów. Tak, to epigenetyka. Ale gdy przerywasz ten cykl, tworzysz nowy kod rodzinny. Twoje przyszłe dzieci nauczą się od ciebie, że miłość nie musi boleć, a twój mózg stanie się laboratorium, gdzie zamiast strachu produkuje się neuroplastyczność. Czyli supermoc przeprogramowywania własnej psychiki. Wiesz, jaka jest największa iluzja? Lepiej być w parze niż samemu. Tu właśnie tkwi haczyk. Toksyczne związki często maskują się jako lepsze niż nic. Ale prawda jest jak szokująca plotka. Samotność w wolności ma wartość V I P, podczas gdy toksyczna relacja to tandetny all inclusive. Gdy z niego wychodzisz, dostajesz najcenniejszą walutę świata. Czas na reset emocjonalnego systemu operacyjnego. Finisz jak z filmu. Wyjście z toksycznej relacji to nie porażka. To jest największa sztuka przetrwania dwudziestego wieku. To moment, gdy z ofiary stajesz się kozakiem, z obserwatora reżyserem, z postaci drugoplanowej gwiazdą swojego życia. Pytanie brzmi, ile jeszcze scenariuszy chcesz oddać w obce ręce? I na koniec bonusik. Neurolodzy odkryli, że mózg po toksycznym związku regeneruje się szybciej, niż wierzono. Uwaga, wystarczy jedenaście tygodni, by zacząć odczuwać detoksowy flow. Czas zaczyna działać na Twoją korzyść. Już teraz. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw Waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.